Małpa gra, będziemy dziś grać w Stumble Guys. Kręcimy kołem. 10 klejnotów. Te dwa sobie zostawimy na później. Teraz będziemy grać. Tylko wybiorę skina. I gramy. Dobra, wczytuję nas do gry. Dobra. Będziemy grać co najmniej 10 minut. Dobra, lecimy. Dobra, jest. Będziemy robić tu takie triki. Tutaj mam 20 rangę, to będą prosy. O nie. O matko, nie. O matko, co ja zrobiłem? Dobra, lecimy do mety. Jest i przyszliśmy. Dobra, jesteśmy już. Będziemy grać. Jaka mapa będzie? O nie, piłka. Dobra, gramy piłkę. Chyba dla mnie najgorsza mapa. Dobra, lecimy. Tutaj trzeba uważać trochę. I strzelamy. Dobrze. Dobrze. Idź! Dobra, wygrywamy. Dobra, wygramy to. O nie, ty debilu. Dobra, lecimy dalej. O nie. Dobra, lecimy. Lecimy. Dobra, jest, wygraliśmy to. Essa. Dobra. Obronimy to. Dobra, lecimy.
Wygrywamy. I przyszliśmy. Dobra, więc już jestem i teraz będziemy grać z Stumble Guys. Nie Stumble Guys, tylko Super Slide. Teraz lecimy. Ty debilu. Dobra, lecimy. Możemy wygramy, może wygram. O, dobra. Dobra, lecę. Lecę. Może to wygram. Może, ale to nie jest możliwe. Nie debil mnie wyprzedził. O i odpadliśmy. Dobra. Koniec odcinka. Do widzenia.